Cześć, witajcie ponownie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj przed Wami pierwsza nowość na czerwiec 2025, zestaw 42209, ładowarka kołowa Volvo. Składa się z 973 elementów, a cena katalogowa to 440 zł. Z tyłu pudełka mamy kilka zdjęć pokazujących funkcję ładowarki. I w środku znajdziemy 8 ponumerowanych woreczków z klockami, woreczek z felgami i giętkimi elementami, 4 opony, dosyć rzadkie, ponieważ do tej pory pojawiły się tylko w dwóch zestawach. Dosyć spora nowa łyżka. Zobaczmy, jaką ma szerokość. To jest belka 13 plus 3, czyli mamy tutaj 16. No, jest na tyle duża, że spokojnie możemy do niej schować tą małą ładowarkę Volvo. Dodatkowo mamy taki blankiet naklejek. No i oczywiście instrukcję. Nie mamy tutaj żadnego wprowadzenia. Kroków jest 314. Tutaj mamy zdjęcie prawdziwej ładowarki i tej z klocków. No i na końcu wykaz wszystkich elementów. I właśnie skończyłem drugi etap budowy. No i muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Jest mnóstwo mięsa technikowego. Szczerze mówiąc, to nie pamiętam, czy kiedykolwiek przez moje ręce przeszedł zestaw z tej półki cenowej z tak dużą ilością kół zębatych. Jest ich tutaj naprawdę mnóstwo. I po pierwsze, mamy tutaj już zbudowany przegubowy system skrętu. Przód z tyłem trzyma się bardzo mocno. Napęd mamy na obie osie, są ze sobą, jak widzicie, połączone. Na każdej osi mamy dyferencjał. Co ciekawe, na tylnej osi mamy nawet zawieszenie. Trochę symboliczne, ale jest. Tutaj, jak widzicie, mamy dwa wyjścia do sterowania dwiema funkcjami. Tutaj mamy funkcję przechylania łyżki. Ona idzie sobie tutaj przez kardan do błękitnego koła zębatego. Następnie tutaj mamy połączenie z niebieskim kołem zębatym, a tutaj będzie podpięty siłownik.
Druga funkcja to podnoszenie i opuszczanie łyżki. Ta funkcja idzie sobie tędy, tutaj przez ten środkowy kardan. Następnie przechodzi tutaj do szarego koła zębatego, które przekazuje już moc na obie strony. Następnie idzie to tutaj przez zielone koło zębate do granatowego i wyjście do siłownika. W sumie jednocześnie będą wprawiane w ruch dwa siłowniki po obu stronach. I jestem pod koniec trzeciego etapu budowy. Mamy już tutaj wyprowadzenie skrętu na dach. Tutaj z kolei mamy trzy obrotowe elementy. Najprawdopodobniej mają imitować silnik elektryczny. Tu mamy wyjście. No i tutaj zapewne będzie to podpięte do napędu. I na koniec trzeciego etapu jeszcze mamy wypośrodkowanie wyjścia do sterowania skrętem. Jestem pod koniec czwartego etapu budowy i mamy już podpięte te obrotowe elementy do napędu. Jak widzicie, idzie to sobie tutaj przez trzy koła zębate na dół. Dodatkowo na obu funkcjach łyżki doszły nam tutaj zmiany kierunku i wyprowadzenia do góry. Wrócę już do Was po zbudowaniu całej ładowarki, ponieważ tutaj siłowniki, te pozostałe kwestie odnośnie funkcji już będą widoczne z zewnątrz. I ładowarka jest już gotowa. Muszę powiedzieć, że dawno żaden zestaw od LEGO z tej półki cenowej nie dał mi tak dużo satysfakcji jak właśnie ten. Bardzo ciekawy proces budowy, mnóstwo mięsa technikowego. Doliczyłem się aż 55 kół zębatych. Jest też kilka ciekawych technik budowania.
No długo musieliśmy czekać na bardzo dobry, bardzo technikowy zestaw w tej półce cenowej. Wizualnie ta ładowarka mi się bardzo podoba. Są dobrze zachowane proporcje, bardzo ładnie wygląda kabina. Możemy sobie oczywiście otworzyć drzwi z jednej i z drugiej strony. Mamy fotel, kierownicę, drążki. Jest nawet taki szczegół jak otwierane gniazdo do ładowania. Możemy też sobie zajrzeć do silnika. Nie znajdziemy tutaj żadnych nadruków, są tylko i wyłącznie naklejki. I przejdźmy teraz do funkcji. Tutaj z pozycji dachu sterujemy skrętem, ale możemy też skręcać trzymając za kabinę. Jest to chyba nawet wygodniejsze. Tutaj tymi dwoma kołami zębatymi sterujemy łyżką i możemy ją podnieść, a drugim kołem zębatym możemy sobie przechylać tą łyżkę. Obie funkcje są oparte na siłownikach. Umieściłem trzy akumulatory. Zobaczymy, czy te małe siłowniki poradzą sobie z takim obciążeniem. Na pewno czuć opór, nawet dosyć spory. Na tylnej osi mamy zawieszenie, które już Wam pokazywałem podczas budowania. No jeszcze sobie zerknijmy na silnik. A tak Volvo wygląda od spodu. No i cóż, podsumowując, naprawdę bardzo udany zestaw. Takich właśnie setów oczekuję od serii Technic. Mamy tutaj i mnóstwo funkcji, mnóstwo mięsa technikowego, dobry wygląd, bardzo ciekawy proces budowania, sporo szczegółów, bardzo dobra cena. Zestaw jest dosyć spory, a myślę, że już niedługo będzie można go kupić w szerokiej sprzedaży. Myślę, że w okolicach 300-350 zł. Jak dla mnie jest to jeden z najlepszych zestawów z tej półki cenowej. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, dajcie znać, co Wy sądzicie o tym zestawie, a z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.